Cześć, Paweł Winiarski z tej strony i jeśli zastanawialiście się, jak wygląda rozłożenie sił w polskich serwisach V O D, generalnie serwisach streamujących treści wideo w internecie, to już śpieszę z odpowiedzią. Tylko trzy procent deklaruje korzystanie z Netflixa, ale aż czterdzieści pięć procent z C D A kropka P L. To są dane pochodzące z raportu przygotowanego przez InFuture Hatalska Foresight Institute we współpracy z U P C oraz domem mediowym O M D. I te badania nazywają się Przyszłość telewizji – czynniki zmian. To jest taki raport, który ma nakreślać prognozy tego, jak będzie się zmieniał rynek telewizji w przeciągu najbliższych pięciu lat. Natomiast nas interesują te dokładnie dane, które, jeżeli spojrzelibyście na to, że trzy procent Polaków korzysta z Netflixa, to wbrew pozorom, e, przy tak krótkim czasie, jaki jest ta marka i ten serwis w naszym kraju, to wcale nie są fatalne wyniki, wręcz przeciwnie. Natomiast fatalnym wynikiem jest czterdzieści pięć procent dla C D A kropka P L. Zacznę od tego, że nie będę tutaj zarzucał C D A tego, że tam są pirackie filmy, nawet jeśli są. Teraz postawmy się w sytuacji, w której mamy sobie panią Karynę i pana Sebastiana. I małego Brianka, który jest jedyną osobą w rodzinie, która potrafi obsługiwać internet i na przykład wyszukiwać filmy. I wyobraźmy sobie, że rodzice chcieliby obejrzeć, czyli Karyna i Seba, chcieliby, przepraszam, pan Sebastian, chcieliby obejrzeć Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy, które można było już rok temu kupić na D V D, e, można też było kupić ten film na V O D, można go było obejrzeć w przeróżnych źródłach, a jakiś czas temu pojawił się również w Netflixie. No i ten mały Brianek siada przed komputerem i wpisuje Gwiezdne Wojny, Przebudzenie Mocy, cały film. No bo po takiej mniej więcej, po takim mniej więcej haśle ja też bym szukał ewentualnie, gdzie można znaleźć taki film do obejrzenia w internecie. Natomiast już bym nie pisał V O D, nie pisałbym Netflix, nie pisałbym takich rzeczy, bo powiedzmy, że nie wiem, że takie usługi istnieją. No i teraz do kogo tak naprawdę można mieć pretensje, jeżeli chodzi o to, gdzie ludzie wchodzą oglądać filmy w internecie? W zasadzie do każdego. Na pewno można mieć pretensję do firmy i do serwisu, który umożliwia oglądanie takich treści w internecie bez ponoszenia żadnych kosztów, bez opłat. Wiele tego typu serwisów, już nie będę tutaj przytaczał nazw, zostało pozamykanych, natomiast no nie oszukujmy się, ludzie, którzy chcą oglądać za darmo filmy w internecie, nie zastanawiając się nad tym, czy one są legalne, czy są nielegalne, czy one tam powinny być, czy nie powinny być, czy może powinni ci ludzie jednak zapłacić za te filmy, oni po prostu sobie przeskoczą z innego serwi-, na inny serwis, no i na przykład trafią na te C D A kropka P L, które będzie dobrze pozycjonowane w Google i tam będą się te filmy, mm, pojawiać. Tyle tylko, że to Przebudzenie Mocy jest również w Netflixie, ale za Netflixa trzeba zapłacić i Netflix nie pokazuje się w wynikach wyszukiwania.
I nawet gdyby ta Karyna i ten Seba i ten mały Brian by się dla nich dołożył ze swojego kieszonkowego, żeby mieć tego Netflixa, to tak naprawdę skąd oni biedni mają wiedzieć o tym Netflixie? Netflix niespecjalnie reklamuje się w środkach masowego przekazu, a jednak większość osób, według tego raportu, o którym tutaj mówimy, skąd pochodzą te dane, dziewięćdziesiąt dwa procent, jeśli dobrze pamiętam, Polaków ogląda telewizję. To jest mnóstwo osób, nawet jeżeli wasi znajomi deklarują, że telewizji nie oglądają, że nie mają w domu telewizora, to jednak większość Polaków tę telewizję ogląda. I żeby dotrzeć do większości Polaków, trzeba się reklamować w tej telewizji. I to moim zdaniem jest trochę błąd Netflixa, że się tam nie reklamuje, a przynajmniej ja nie widziałem, też nie oglądam zbyt wiele, ale gdy nawet czasem spojrzę, to nie widzę tam tego typu reklam. Ale nawet gdyby się tam zareklamował, to jest podstawowe pytanie, czy ludzie, czy Polacy w polskim internecie chcą płacić za treści wideo. W Polsce jest takie dziwne przeświadczenie, że jeżeli coś jest w internecie, to jest za darmo. Wychodzą ludzie z założenia, że skoro płaci już ktoś za internet, gdzieś w kablówce, u operatora, gdziekolwiek, to już wszystko, co jest w tym internecie, ma za darmo. Oczywiście to nie jest tylko problem Polaków, bo darmowość treści to jest temat do dyskusji na całym świecie. Natomiast rozmawiałem z ludźmi, nie mówię tutaj o swoich znajomych, ale z ludźmi, którzy używają internetu w miarę dużo, trochę mniej i jest masa osób, która z tego założenia wychodzi. Oczywiście jestem w stanie się zgodzić z tym, że kiedy są paywalle i te treści za paywallem nie są takie fajne, jakby mogły być i nie są, ktoś uznaje, że nie są warte tych pieniędzy, no to bez sensu, żeby za tego paywalla płacił i za niego przechodził, czytając te treści, jeżeli podobne treści może znaleźć w internecie za darmo. Ale to jest wszystko w porządku, no bo są strony, które faktycznie newsy, artykuły podobnej treści mają za darmo i nie trzeba za nie płacić. Natomiast nie ma w internecie darmowej alternatywy dla kinowych filmów czy seriali. I jeżeli ściągacie seriale z torrentów, oglądacie je na jakichś stronach, na których można to zrobić, a nie kupujecie ich, albo na przykład nie wykupujecie dostępu do Showmaxa, Netflixa czy jakiejkolwiek innej usługi, no to powinno w głowie coś wam zaświtać, że chyba to nie jest do końca legalne. Nie wiem, czy pamiętacie, w kinach był kiedyś taka reklamówka odnośnie piractwa dotyczącego filmów. Pojawiał się tam samochód i, i były takie wyskakujące napisy i było takie hasło. Czy gdybyś, no mniej więcej, czy gdybyś mógł ściągnąć samochód, to czy ściągnąłbyś samochód? I zakończę ten film niezbyt optymistycznym akcentem, bo mam wrażenie, że mnóstwo osób, gdyby mogła ściągnąć samochód i w taki sposób go z internetu ukraść, no bo tam pojawiało się też takie hasło, nie wahałaby się nad tym nawet minuty i dokładnie by to zrobiła. Zastanówcie się nad tym, gdzie wy oglądacie filmy i seriale, czy płacicie za dostęp do tego typu usług i czy C D A kropka P L faktycznie i tego typu serwisy to jest najlepsze miejsce, żeby oglądać materiały wideo w internecie. Tym oto niezbyt optymistycznym akcentem kończę. To tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć.